Nawet pandemia nie zdołała zatrzymać Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mimo zawirowań związanych z wprowadzeniem obostrzeń, zmianą terminu już w najbliższą niedzielę trzydziestego pierwszego stycznia w Gostyniu odbędzie się dwudziesty dziewiąty finał pod hasłem Gramy z głową. Będzie inaczej niż do tej pory, bo całość przeniesie się tak naprawdę do internetu.
Tak, sytuacja, jaką mamy, spowodowała, że zagramy głównie w internecie. W dniu finału od godziny dwunastej do godziny dwudziestej pierwszej będzie relacja na żywo przez Gostyn dwadzieścia cztery i portal YouTube w Goku, w Hutniku. Tam będą się odbywały w formie online licytacje telefoniczne zestawów darów gostynian oraz przywiezionych z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy gadżetów na rzecz Wielkiej Orkiestry. I będą też koncerty muzyków, którzy zagrają i cała transmisja będzie do obejrzenia, ale też, też po to, żebyście Państwo mogli uczestniczyć i w orkiestrze, no ale też swoimi złotówkami zagrać dla ratowania życia i zdrowia dzieciaków. W tym roku finał nosi nazwę Finał z głową, dlatego że całość sprzętu będzie poświęcona na granie dla laryngologii, która zajmuje się ratowaniem najmłodszych i tutaj potrzeba specjalistycznego sprzętu powoduje, że to już jest w historii Wielkiej Orkiestry drugi finał dla laryngologii, co powoduje, że całość tych pieniędzy, które uda nam się w tym roku zebrać, będzie temu poświęcona.
Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to mi tego lepiej nie zrobi tu.
Tak jak co roku przed Hutnikiem albo w holu Hutnika będzie możliwość zdjęć rodzinnych na kalendarze Wielkiej Orkiestry, które wykona jedna z lokalnych drukarni zupełnie bezpłatnie na rzecz Wielkiej Orkiestry. Będzie przed Hutnikiem sklepik WOŚP. Tam umieścimy wszystkie dary gostynian i gadżety, których nie, nie udało nam się zmieścić w zestawach. I tam będzie można podejść przez cały dzień i za naprawdę symboliczne pieniądze wspierające orkiestrę zabrać sobie te rzeczy do domu na pamiątkę, bo też chodzi o uhonorowanie i docenienie tych, którzy te dary przekazują. Będzie też, i na to liczymy, że trochę z małym opóźnieniem, ale pojawi się kąpiel morsów, bo liczymy, że ona, ją nam się uda zrobić tydzień później, być może te obostrzenia już wtedy znikną. I też tydzień później planujemy rozegranie, o ile będzie to możliwe ze względu na przepisy, turnieju kręglarskiego, bo on zawsze też był ważnym elementem naszego gostyńskiego finału.
Licytacje tak naprawdę już trwają.
Tak, bo wyprzedzając pewne rzeczy, uruchomiliśmy też zestawy, które już można dzisiaj es em esowo na portalu Gostyn dwadzieścia cztery licytować, ale też i grają z nami O S P w Goli, która ma swoją licytację, ale też na terenie powiatu gostyńskiego podobne licytacje robi sztab w Poniecu.
Więc zachęcamy wszystkich Państwa, żeby włączać się, bo każda złotówka jest ważna, za to kupimy więcej sprzętu.
Co można wylicytować i czy będzie złote serduszko?
Po pierwsze będzie Złote Serduszko. Ja przypomnę, że ono, ono jest wyjątkowe. Ono jest po pierwsze tylko w Gostyniu, u nas w sztabie, ale też ma swoją tradycję. Oprócz gadżetów Wielkiej Orkiestry, które cieszą się największym powodzeniem, bo to jest pamiątka zawsze coroczna, mamy dary Gostynian. Tutaj są ciekawe wyroby i usługi świadczone przez lokalnych wykonawców. I też mamy dary od takich znanych osób, od V I P-ów. Mamy zdjęcie Stocha z jego autografem, mamy rękawice bokserskie Michalczewskiego, Tigera z jego autografem i paru innych sportowców i znanych osób. Wielu artystów też się dołącza do naszej akcji, przysyła nam czy swoje nagrania, płyty z autografami, czy też jakieś rzeczy, które są związane z nimi.
Ale te licytacje odbywają się nie tylko przez internet, kilka z nich odbędzie się drogą telefoniczną podczas relacji live.
Będą zestawy, które ogłosimy kilka dni przed finałem i będzie można w dniu finału telefonować i oferować swoje kwoty za, za te zestawy, po to, żeby wieczorem podejść do hutnika i nabyć te zestawy i przekazać pieniądze na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tych zestawów będzie co najmniej dziesięć. Wyznaczymy godziny, do których będą one licytowane. Trzy ostatnie osoby, które zgłoszą najwyższe kwoty przed zamknięciem licytacji, do nich jeszcze będziemy dzwonić i dopytywać, czy jeszcze między sobą chcą dograć ten zestaw, chcą być może jeszcze policytować już we trójkę i ostatecznie zwycięzca nabędzie taki zestaw.
Czy wolontariusze pojawią się na ulicach, tak jak to bywało w poprzednich latach?
Jeżeli nie będzie obostrzeń zwiększonych, to w myśl tych, które obecnie są, e, pojawią się, są przygotowani, otrzymali już identyfikatory, otrzymali puszki, e, serduszka i będą czekać na Państwa na ulicach e, Gostynia, ale też wszystkich większych miast w powiecie gostyńskim i zapraszamy, żeby ich wspierać choćby złotóweczką, e, bo to jest też dla nich satysfakcja, to są głównie młodzi ludzie, e, poświęcają swój czas, będą stali w niepogodę, a każde podejście do nich i wrzucenie czegoś i odebranie serduszka od nich, e, to jest bardzo takie dla nich sympatyczne i pokazuje, że to, co robią, ma sens. Szanowni Państwo, w najbliższą niedzielę po raz dwudziesty dziewiąty zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Zapraszamy do tego, żeby być razem w tym dniu, razem z całą Polską, razem z całym światem, bo orkiestra gra wszędzie. Przypomnę tylko, że gramy w Gostyniu, a to zobowiązuje, bo gramy tak naprawdę o rok dłużej, czyli będzie to dla nas trzydziesty finał, ale też gramy na przykład z rekordami, bo przypomnę, że w ubiegłym roku Gostyń ułożył największe serce Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w historii i mamy rekord Polski. Dlatego zapraszamy, żeby i w tym roku pokazać, że jesteśmy z Wielką Orkiestrą, że mamy otwarte serca i, i podzielić się tym, co mamy w kieszeniach i w portfelach. Zapraszam serdecznie.